Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie. Słuchajcie, dzisiaj szybciutki, mam nadzieję, filmik, ale bardzo spontaniczny, słuchajcie. Stoję przy tokarce, bo tutaj na tej tokarce dzisiaj będzie zadanie, pewna rzecz do sprawdzenia. Jakiś czas temu robiłem film o tej, o tej wiertarce, dyskutowaliśmy tam na temat, ja ją bardzo, miałem ochotę przerobić na frezarkę do, do metalu. Podyskutowaliśmy troszeczkę w komentarzach, słuchajcie, na razie to stanęło na niczym. Mi głównie chodzi o to, o obróbkę, co chodzi o frezowanie, obróbkę moich imaków, które toczę na tej tokarce. Imaki, widzieliście to w różnych innych filmach, za chwilę Wam podejdę, ci co nie oglądają wszystkich filmów, zobaczycie, o co mniej więcej chodzi. Chciałbym, żeby z jednej strony te imaki były po prostu sfrezowane, to jest również pożądane i bardzo przydatne w pracy z drewnem, już na stole z otworami pod imaki, także dzisiaj spróbuję to zrobić na tokarce. Wpadłem na taki pomysł po drodze, jak wracałem z pracy do domu, a że mam tysiąc sto kilometrów, to mam o czym myśleć i dzisiaj chcę to sprawdzić, słuchajcie. Będę musiał wykonać takie jeszcze dodatkowy przyrząd na, tokar- na tokarkę, żeby, żeby móc to po prostu wykonać tą czynność na tokarce, także szybciutko tutaj troszeczkę potoczymy, troszeczkę powiercimy. Mamy już kupione tam i wiertło dodatkowe i takie różne rzeczy, także przechodzimy, szybciutko zrobić ten przyrząd i później będziemy już yy, oczywiście próbować no, frezować, to może obrabiać tamte imaki. Ale jeszcze wezmę kamerę do ręki, słuchajcie, pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Dobra, jak widzicie tutaj, tak jak mówiłem, jeszcze muszę wrócić do tych projektów, położyłem drugą warstwę yy, i to pójdzie już do domu, jutro już to będzie pusto, będzie można brać się za kolejne, kolejne projekty. Dzisiaj taki szybciutki, spontaniczny film, słuchajcie, także no niestety nie o pracy w drewnie, ale na to też mam pewien sposób, słuchajcie, jak Wam brakuje filmu o pracy w drewnie, o tym porozmawiamy e, troszeczkę później, będziecie na pewno zadowoleni, słuchajcie, takie imaki, ja je tutaj mam oczywiście na tej ściance, tu są takie imaki niskie e, i tutaj mam takie imaki te wyższe, na razie takie dwa modele e, sobie toczę i tutaj oczywiście chciałbym, żeby ten imak miał tutaj jedną ściankę płaską i to będę się starał zrobić, wtedy będę mógł już przeróżne i dłuższe i bardzo długie i nagwintowane e, imaczki sobie robić. Do tych imaków oczywiście tutaj mam e, różne takie pomocniki na stół. To oczywiście też już widzieliście w filmach różnych. To przede wszystkim było robione w filmach o laserach różnych. To jest wszystko mojego pomysłu, mojego projektu. Uczyłem się tego i dalej uczę tego projektowania, także takie filmy, e, słuchajcie, też warto oglądnąć, bo nie jest to jakaś tam taka, wiecie, typowa surowa gadka o laserach, tylko zawsze staram się coś pożytecznego zrobić. I tu, słuchajcie, do tego tematu też jeszcze wrócimy. Dzisiaj powiem Wam tak, słuchajcie, takie imaczki i będziemy robić ten sposób, ja będę testował, czy to zadziała. Bardzo bym chciał, żeby to zadziałało i żeby to było w miarę efektowne. Słuchajcie, tutaj zamówiłem sobie I też trochę materiału takiego profili. Tutaj jest jeszcze jeden pro-, projekt w planach i mam tutaj takie dwa, dwa wałeczki zamówione. Słuchajcie, materiału, bo na moim złomie aktualnie już nic ciekawego nie ma. Sama, sama stal taka, wiecie, nie, ba-, nie bardzo do obróbki. Tutaj jeszcze jest, zobaczcie, kolejny projekt odnośnie chłodzenia do tokarki. Do tego za jakiś czas wrócimy, ale nieważne. Dobra, bierzemy, jeszcze nie wiem, z którego materiału to będę robił, ale biorę obydwa, stawiam kamerę przed, przed tokarką i zaczynam robić. Później tutaj jeszcze będziemy na wiertarce, na tej wiertarce będziemy wiercić. To wszystko zobaczycie. Dobra, taki oto detal mam gotowy, słuchajcie. Teraz przechodzimy do wiercenia dwóch otworów. Także zamontuję to za chwilę w wiertarce. Zacznę od bardzo malutkiego wiertełka, żeby mi to nie uciekło. Później e, będę się, będę zmieniał wiertło na coraz większe. Jeden wiertło, wie-, jeden otwór potrzebuje F I dwadzieścia.
Na gotowo. Gdzieś tam mam wiertełko specjalnie, kiedyś tam zamówiłem, już jakiś czas temu przyszło. A drugi, wie, a drugi otwór e, będzie najprawdopodobniej pod gwint M osiem albo M dziesięć, ale M osiem wystarczy, także myślę, że e, zaczniemy od tego dużego otworu i później przejdziemy do tamtego mniejszego.
No i dobra, słuchajcie, zbliżam się do końca. Powiem szczerze, tutaj jeszcze to przeciąłem, ale mi się to chyba nie nagrało. No już powiem Wam szczerze, że ja już nie jestem taki pewien, że to zadziała jak, jak sobie to wyobrażałem. No tutaj te przecięcie mi trochę krzywo wyszło, ale to nie ma aż takiego znaczenia. E, tutaj jest gwint z tej strony, tutaj wcho- będzie wchodzić śruba. Musiała być taka na imbus. I ją też musiałem troszeczkę przetoczyć, bo miałem największe wiertło cylindryczne dwunastka i to było za mało, żeby tutaj się łeb schował, a musi się schować łeb śruby, aby później tutaj nie był toczony nożem. Nie ma co, słuchajcie, to oczywiście ma działać mniej więcej z tej strony. Tu się będzie zapierało za to powierzchnię zatoczoną. Tutaj sobie to przykręcę. I teraz założę kamerę na statyw i robimy próbę. Dobra, czas na próbę, słuchajcie. Tak jak mówiłem, tak, ta śruba będzie szła tutaj. I założenie jest takie, że nam to będzie ściskać. No i oczywiście tutaj jak będzie włożony imak, to będziemy tutaj zataczać tą powierzchnię. Jeszcze pomysł jest taki, żeby toczyć dwa imaki naraz. Także zobaczymy, czy to się uda. Sobie tak równo ustawię. No i teraz jest pytanie, czy te wiertło F I dwadzieścia, ono dość rozbiło ten otwór i jest pytanie, czy będę w stanie tyle ścisnąć tą śrubą, bo słuchajcie, no to jest kurde trochę dużo mi się wydaje, ten otwór jest trochę duży i albo by trzeba było go w tokarce robić, albo jakimś rozwiertakiem dopasowywać tak na, wiecie, najlepiej by było, żeby tam było załóżmy tylko z dwie dychy, trzy dychy w plusie, bo te imaki są robione na dycha w minusie, ale zobaczymy, może się uda to tak ścisnąć. Czekajcie. <laughs> Kurde, sam jestem ciekawy. Mhm. Jeszcze, jeszcze. O. Jeszcze, ale to jest luźne. Nie, to jest luźne. Jeszcze się da? O, już chyba teraz jest opór. To jest dalej luźne. Czekajcie, odjadę tym trochę jeszcze. Ej, schodzi się. Ej, no trzyma. Słuchajcie, chyba będzie, będziemy chyba próbować. Dobra, już jest na maksa. Trzyma się to, słuchajcie. Próbujemy. Dobra, zmniejszymy sobie obroty, to na pewno. Ma to trochę bicie, ale nie ma tragedii.
Dobra, zmniejszam obroty. No to dobra, zaczynamy. Teraz chwila prawdy. Zobaczymy, co się będzie działo. Ja pierniczę. Coś tam zbiera, słuchajcie. Na razie ręcznie robię, nie robię na posuwie mechanicznym. Ale jaka powierzchnia w ogóle. No dobra, dajemy dalej. Ta śruba haczy, ona jest za długa. Muszę ją stoczyć, tą śrubę. Tak, ta śruba haczy. Ale kurde, zajebiście to wychodzi, że tak powiem. No dobra. Stoczymy tą śrubę troszkę. Mhm. Okej. Dobra, jeszcze tutaj troszkę trzeba. Dobra, jeszcze troszkę. Jeszcze kapkę, no. Czy nie? W tym jeszcze kapkę, w tym nie widzę. Tak, jeszcze kapkę. No jest idealnie z tej strony i z tej strony raczej też. No i słuchajcie, tutaj nie ruszając tego suportu wzdłużnego, To być może się będzie dało tylko zmieniać imaki i tylko robić tutaj tym suportem tutaj z poprzecznym na jedno przejście, bo to nie jest chyba aż tak dużo, powolutku pójdzie. To ręcznie nawet fajnie wychodzi. Dobra, wykręcę te imaki, zobaczymy jak to wygląda i bierzemy się za te długie imaki, za te dłuższe. Pytanie, które następne się nasuwa, to czy po odkręceniu, po poluzowaniu tej śruby imbusowej, czy będzie dało się to wyciągnąć? No jak nie, no to wbijemy to jakiegoś śrubokręta i się to po prostu rozszerzy. Ale póki co wygląda to obiecująco. Dobra. Chwila prawdy znowu. No to aż tak chyba mocno nie trzeba dokręcać. Teraz już tylko poluzujemy ją troszkę. Nie będę jej wyciągał, tej śruby. O, elegancko. No to słuchajcie, no nie jest to, że tak powiem, tak, no ten jest idealny, ten jest idealny, a ten tutaj jeszcze ma taką delikatną, widać to coś w ogóle? Tutaj ma takiego jeszcze, muszę to usunąć. No i popatrzcie, słuchajcie, ten jest naprawdę bardzo dobry. Tutaj się taki zadzior robi, będę musiał to usunąć. Ten, ten zadzior ma większy, ale słuchajcie, i tak jest bardzo dobrze, no bo to jest po prostu spowodowane, że ten otwór jest delikatnie przekoszony, co zresztą i tak jest moim zdaniem po prostu wielkim szczęściem, że ten otwór wyszedł tak aż dokładnie. Tak to wygląda, słuchajcie. Biorę się za te szerokie imaki. Dobra, teraz mam te wyższe imaki, słuchajcie, założę dwa naraz założę. Założę dwa naraz, zobaczymy później. Jeżeli będzie ten otwór bardzo przekoszony i tylko z jednej strony będzie, będzie prosto, a z drugiej będzie źle. Jeżeli ta, ta różnica będzie, no, że tak powiem, zbyt duża, no to będę robił po prostu po jednym i tak dobrze. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Także ścisnę sobie to i teraz będzie tu już więcej toczenia. Dobra, to się trzyma, słuchajcie. No nic, działamy. Włączymy sobie posuw teraz. Proszę, zbiera. Zbiera. No zbiera, tylko że Okej. Dobra, znowu mi się wyłączyła yy, kamera, znaczy bateria się rozładowała. Słuchajcie, zablokowałem tutaj ten, ten suport, tak jak mówiłem wcześniej, bo tutaj mi wychodziły nierówne yy, te płaszczyzny. Teraz jest bardzo dobrze, będę sobie po prostu tutaj samka, sankami yy, podjeżdżał. W razie czego jeszcze te sanki też by można było zablokować, ale na razie tego nie będę robił. Także tu jeszcze brakuje troszeczkę. To sobie tak weźmiemy po troszkę, to jeszcze ściągniemy. I zobaczcie teraz, słuchajcie, zobaczcie fajnie, naprawdę fajnie, zobaczcie ta ściana tutaj, ta tutaj powierzchnia płaska jest równa, tutaj widać po tych krawędziach są równoległe, nie jest to przekoszone, jest naprawdę dobrze. Tutaj druga strona również, również fajnie, tutaj został, został mi taki zadzior, muszę tutaj po prostu zwrócić uwagę, żeby dotaczać do końca. Tutaj po prostu yy, no nie dotoczyłem, ale to jest żaden problem. Mam dwa kolejne, słuchajcie, zakładam dwa kolejne i teraz już próbujemy to zrobić na jedno przejście. Zobaczymy, czy to by tak szło, po prostu taśmowo robić. Yy, tu ustawiam teraz równo, żeby właśnie dotaczać do końca, toczyć to. I słuchajcie, imbus, blokuję i jedziemy. Dobra, zamontowane to jest w miarę równo. Jedziemy z jednego przejścia, ale najpierw sobie to zobaczę, czy to nie jest, bo to chyba jest za dużo, mi się wydaje. No nie wiem, szczerze mówiąc. Próbujemy. Dobra, mamy to, słuchajcie. Jak to wygląda? Równo, tu jest równo. Słuchajcie, teraz już jak toczyłem, no to przestało stukać, czyli już yy, przetoczyłem aż za, więc tych zadziorów nie powinno już być. No i nie ma. Super. Powiem Wam, że ja już widzę, że jest super. Cofnę sobie ten, ten, ten nóż do tyłu.
Wykręcę to, słuchajcie, i już Wam pokazuję. No i zobaczcie, słuchajcie, zobaczcie sami. Naprawdę o to mi właśnie chodziło. Za chwilę to wrzucę, słuchajcie, na maszynę. Przeszlifuję to jeszcze raz papierem, później wełną, żeby to może jeszcze lepiej wyglądało. Zobaczcie, słuchajcie, zobaczcie, to jest bardzo ciekawe, jaka jest idealna powierzchnia w ogóle tego, tej płaskiej powierzchni. Także jestem mega zadowolony, słuchajcie. Jedno, jedyny ten mały minus to są tutaj, wiadomo, tutaj ten, no ale to jest normalne, to musi być, to będzie po prostu usuwane ręcznie albo przy szlifowaniu już papierem. Także słuchajcie, yy, troszkę to wyczyszczę i widzimy się już na, na podsumowaniu. Dobra, moi mili, zbliżamy się do końca, słuchajcie, troszeczkę je tutaj przeleciałem, yy, żeby to jakoś wyglądało i zobaczcie sami, słuchajcie, jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. O to mi chodziło, patent zadziałał. Choć nie jest idealnie wykonany, wiadomo, tutaj te otwory, osiowość tych otworów tutaj na pewno nie jest idealna, ani tutaj względem tego. Słuchajcie, działa, to po prostu działa, ale tak czy siak zrobię projekt sobie w, w Fusionie, wygeneruję rysunek i podeślę pewnej osobie. Może znajdzie czas, może mi wykona coś takiego porządnie na maszynie C N C. Wtedy wiem, że tutaj bym miał te kąty idealne. Tutaj jest naprawdę dobrze, po prostu miałem szczęście, bo z tym otworem dużym miałem problemy. Tam na początku zacząłem to źle wiercić. Ja tak teraz to oglądam, naprawdę, naprawdę tutaj mi się udało. Jest troszeczkę przekoszony, ale, ale i tak jest nieźle. Wychodzi to naprawdę dobrze, słuchajcie, widać tutaj po tych ściankach, że tragedii nie ma, ale tak jak mówiłem, może się uda to zrobić jeszcze lepiej. Jestem mega zadowolony, bo to po prostu zadziałało, także bardzo, bardzo fajnie. E, tak jak mówiłem, kombinowałem z frezarką, e, tutaj przerabiać tą wiertarkę na frezarkę i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim ja nie będę tam jakichś cudów na frezarkach robił, nie jest mi potrzebna frezarka. E, chodziło mi tylko tutaj o taką opcję. Teraz mogę zrobić o wiele większe, dłuższe imaki i to nadal zadziała. Po prostu mogę sobie ewentualnie po jednym toczyć, jeżeli będzie ta strona po prostu dłuższa, nawet, nawet jeżeli będzie przechodziła przez całość, no to i tak będzie, to i tak to zadziała, i tak to zadziała. Także bardzo fajnie, słuchajcie. Dobrze, moi mili, zbliżamy się do końca, słuchajcie, ja się uśmiecham, bo po prostu wszystko działa, jestem mega zadowolony, nie trzeba mi już żadnej frezarki, nic nie muszę kombinować. To, co chciałem wykonać na frezarce, wykonam tą metodą na tokarce, także bardzo fajnie, słuchajcie. Tyle na dzisiaj, tyle na dzisiaj, jeżeli żeście wytrzymali od początku do końca, to już jak, jak zwykle tradycyjnie komentarz od dechy do dechy. Aha, i jeszcze Wam obiecałem odnośnie pracy w drewnie. Dzisiaj film troszeczkę inny, nie ma pracy w drewnie, nie ma projektu drewnianego, ale mam dla Was propozycję. Tak jak warto promować dobre narzędzia, tak samo warto promować dobre kanały. Na YouTubie ostatnio pojawił się nowy twórca, słuchajcie, jest od niedawna na YouTubie, walczy, przebija się do przodu, idzie mu bardzo dobrze.
I chciałbym Wam polecić jego ostatni film, zresztą wszystkie jego filmy. Zostawiam link w opisie tego filmu do tego kanału. Chłopak ambitny, stara się, a że YouTube niestety na naszym polskim podwórku jest dość taki kapryśny, ciężko się dzisiaj przebić. Jeżeli ktoś się stara, jest ambitny, ja jak nie mam problemu z tym, żeby taki kanał polecać. Serdecznie Wam zapraszam na ten kanał, oglądnijcie sobie filmy, zostawcie komentarz również u niego od dychy do dechy, wszystko będzie wtedy wiadomo. Link w opisie, zostawiam również miniaturkę w, w ekranie końcowym. Na dzisiaj tyle, słuchajcie. Dzięki bardzo za oglądanie.